Connecting to AI. Connecting to AI. Connecting to AI.
To jest podcast AI Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata AI.
Przy mikrofonie Michał Dobrzański, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka AI Codziennie. Dziś porozmawiamy o nowym trybie głosowym w Claude od Anthropic, globalnym debiucie OpenAI w Zjednoczonych Emiratach Arabskich wraz z budową centrum Stargate oraz największym przejęciu w historii OpenAI, startupie io od Jony'ego Ive'a. Anthropic uruchomiło wersję beta trybu głosowego dla swojego czatu Claude, umożliwiając użytkownikom aplikacji mobilnej prowadzenie pełnych rozmów głosowych z chatbotem. Nowa funkcja działa w oparciu o model Claude Sonnet 4 i oferuje 5 różnych opcji głosu do wyboru. Użytkownicy mogą płynnie przełączać się między pisaniem a mówieniem, a po zakończeniu rozmowy otrzymują zarówno jej transkrypcję, jak i podsumowanie. Rozmowy głosowe wliczają się do standardowych limitów użytkowania, a osoby korzystające z wersji darmowej mają zazwyczaj dostęp do od 20 do 30 takich interakcji. Abonenci płatnych planów mogą dodatkowo zintegrować tryb głosowy z usługami Google Workspace i korzystać z funkcji takich jak przegląd kalendarza czy skróty wiadomości e-mail. Tym samym Anthropic dołącza do rywalizacji z OpenAI, Google i xAI, które od dawna oferują interakcje głosowe. Kolejny news: Zjednoczone Emiraty Arabskie jako pierwszy kraj na świecie ogłosiły ogólnokrajowy dostęp do technologii OpenAI, co zostało przedstawione jako część inicjatywy OpenAI for Countries. W ramach porozumienia, które zawarto z administracją Donalda Trumpa, OpenAI planuje budowę ogromnego centrum obliczeniowego Stargate w Abu Zabi, które ma ruszyć w 2026 roku. Partnerami tej inwestycji będą m.in. Oracle, Nvidia, SoftBank, Cisco oraz firma G42 z Emiratów. Zgodnie z deklaracjami narzędzia OpenAI zostaną wykorzystane w sektorach publicznych i strategicznych, administracji, energetyce, opiece zdrowotnej, edukacji i transporcie. Mimo że wiele mediów sugerowało darmowy dostęp do ChatGPT Plus dla wszystkich mieszkańców, firma nie potwierdziła takich planów. Wersja Plus wciąż kosztuje $20 miesięcznie. Darmowa wersja GPT 3.5 pozostaje dostępna w kraju, natomiast OpenAI rusza z azjatyckim tournée, by promować podobne inicjatywy w innych regionach.
I jeszcze jedna wiadomość na temat OpenAI. Firma ogłosiła przejęcie startupu io założonego przez byłego głównego projektanta Apple, Jony'ego Ive'a, za około 6,4 miliarda dolarów w akcjach. To największe przejęcie w historii firmy, która zaledwie kilka tygodni wcześniej ogłosiła zakup narzędzia do programowania wspomaganego AI o nazwie Windsurf za 3 miliardy dolarów. Startup io został założony rok temu przez Ive'a wraz z grupą byłych pracowników Apple, w tym Scotta Cannona, Tanga Tana i Evans Hankey, którzy współpracowali przy projektowaniu najważniejszych produktów Apple. OpenAI już wcześniej posiadało 23% udziałów w io, co oznacza, że na transakcję składa się 5 miliardów dolarów nowej wartości. Po przejęciu zespół io połączy się z zespołami badawczo-inżynieryjnymi OpenAI w San Francisco, natomiast studio projektowe Ive'a, LoveFrom, pozostanie niezależne. Sam Altman nazwał Ive'a największym projektantem na świecie i zapowiedział, że odegra on kluczową rolę w tworzeniu sprzętowych produktów OpenAI, które mają przenieść sztuczną inteligencję do świata fizycznego. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Słyszymy się niebawem. Cześć!
Masz tu AI codziennie, podcast, który dostarcza ci wiedzę.